Siemano, siemano.
Witam.
Witajcie, dziś jesteśmy w Kępnie na parku S T osiem Workout e, i zrobimy sobie trening e, bazowy na górną część naszego ciała, górne części naszego ciała. E, między innymi wlecą podciągnięcia, e, dipy, bar dipy. E, tyle, odpalamy. Rozgrzewka zrobiona, także lecimy. To jest pierwsze ćwiczenie, e, podciągania, grupa pull, szeroki nachwyt, pełne podciągnięcia, czyste technicznie, sześć powtórzeń. sześć, sześć, lecimy sześć. Drugie ćwiczenie, grupa push, bar dipy. Kieszenie najlepiej opróżnić, żeby telefonu nie uszkodzić. Lecimy. Bar dipy, czyli inna odmiana dipów klasycznych. Przede wszystkim łokcie blisko ciała. Mocno trzymamy spiętą rotację obręczy barkowej. Schodzimy nisko do momentu, gdzie jesteśmy faktycznie w stanie wyjść bez jakiegoś mocnego kippingu nogami. Mocno brzuch pracuje, nogi delikatnie w dole, wysuwamy do przodu i mocno spinając, prostując sylwetkę, wypina, wypychamy do góry. Ćwiczenie na brzuch na drążku. E, wskakujemy szerokim, no szerokim, szerokość barków mniej więcej, nachwytem na drążkę, na drążek i robimy wznosy nóg. Kto daje radę stopami do drążka, kto daje radę to do L-situ. Sylwetka w górnym spięciu, przyblokowana, zaakcentowana, opuszczenie i w dole pamiętamy o e, rotacji miednicy i trzymaniu cały czas pozycji hollow, czyli nogi delikatnie do e, dołu, do przodu, przepraszam. Lecimy! Pierwszy obwód zamknięty, powtarzamy sobie go trzy razy i później następna, następne ćwiczenia. Tak więc po trzech tych wcześniejszych obwodach lecimy kolejny obwód. Tym razem zrobimy sobie podciągnięcie podchwytem w miarę wąskim. Kolejną stacją będą e, dipy na poręczach, klasyczne pompki na poręczach i trzecim ćwiczeniem, trzecią grupą będą wznosy nóg na poręczach z kolanami wyprostowanymi, czyli L-sity tak zwane. E, żeby nie było Łatwo, bo jest i póki co łatwo, żeby się zmęczyć, zrobimy sobie w tej serii ile? osiem czy dziesięć?
osiem robimy.
osiem. osiem powtórzeń każdego ćwiczenia. Lecimy. Podciągnięcie podchwytem. Wąskim. Tak więc kolejna grupa push. osiem powtórzeń zwykłych, klasycznych dipów na poręczach. Lecimy. Kolejne, też na dipach ćwiczenie L-sity. Tu też będzie wesoło.
osiem sekund.
E, nie, zróbmy powtórzenia. osiem powtórzeń L-sicie.
osiem powtórzeń. Okej.
osiem powtórzeń. Ok, pierwsza seria zrobiona. Teraz czas na e, drugą, trzecią, później kolejny obwód.
Lecimy drugą serię L-City osiem raz.
Okej, tak więc zaczynamy trzeci obwód. Pierwsze ćwiczenie z grupy pull, e, tak, front lever, przyblokowanie dziesięć sekund, mocno spięty brzuch, miednica i łopatki ściągnięte, łokcie wyprostowane. dziesięć sekund lecimy, odliczasz. <laughs> Raz, dwa, trzy. Oczywiście tutaj możemy sobie progresować, utrudniając ćwiczenie poprzez prostowanie nóg. dziesięć sekund zrobione. E, drugie ćwiczenie w trzecim obwodzie, e, grupa push, zejście w tradycyjnej pompce do kąta prostego w łokciach i utrzymanie, mocno spięty korpus, mocna protrakcja obręczy barkowej. Trzymamy sekund, e, dziesięć będzie za mało, zrobimy sobie razy dwa, dwadzieścia, żeby chociaż troszkę zmęczyło.
Ostatnie ćwiczenie obwodu numer trzy to jest utrzymanie L-situ na drążku. Lecimy.
Tak więc ostatni, trzeci obwód zrobiony po raz trzeci, trening wszedł. E, cóż, jeśli się podobało, zapraszamy do lajkowania, do subskrybowania. Dajcie znać, czy więcej, chcecie więcej takich filmików, dajcie znać w komentarzu. Dzisiaj byli chłopacy ze Street Workout Kępno, ze State Workout jeżdżą z nami również na pokazy. Wszyscy, cała ekipa. Siła!